Na podcast zaprasza Equinix, globalny dostawca infrastruktury cyfrowej.
Puls biznesu do słuchania.
Paweł Sołtys, dzień dobry, to jest Puls Biznesu do słuchania, który w tym tygodniu poświęcamy inwestycjom w technologię. Pandemia sprawiła, że ci, którzy z technologią komputerową byli trochę na bakier, nadrobili zaległości, a raczej musieli je nadrobić. Handel i porozumiewanie się przenieśliśmy w bardzo istotnej mierze do internetu. Pracownicy biurowi, chcąc nie chcąc, przesiedli się na tryb pracy z domu. Menedżerowie odkryli funkcjonalności planowania i zarządzania online, a z kolei prezesi zaczęli się zastanawiać, czy aby tej przesiadki do cyfrowego świata nie da się przekuć na większy sukces niż parę groszy zaoszczędzonych na zmniejszonych zakupach kawy do firmowych ekspresów. Ten skręt w kierunku technologii to woda na młyn oczywiście firm świadczących usługi informatyczne, od serwerów przez rozwiązania czuwające nad bezpieczeństwem pracy w sieci po kompleksowe systemy zarządzania i analizy danych. W tym odcinku Pulsu Biznesu do słuchania przyjrzymy się temu od strony kupujących, dostarczających takie rozwiązania oraz inwestujących w ten trend, bo każdy ma tu swoją optykę i perspektywę. Zaczynamy.